Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zamieszczam już ostatni odcinek, taki stricte teoretyczny w tej serii. Tym razem wybieram system operacyjny do serwera, a ściślej rzecz biorąc wersję systemu Linux, bo to na nim oprę swój serwer. Dystrybucji systemu Linux jest wiele i nie sposób ich wszystkich wymienić. Do najpopularniejszych należą oczywiście Ubuntu, Debian, Mint, Slackware, Red Hat, Fedora, CentOS czy Arch Linux. Ja do swojego serwera wybrałem Ubuntu, czyli obecnie najpopularniejszą dystrybucję systemu Linux. Dystrybucję tą cechuje znakomite wsparcie społeczności i łatwy dostęp do repozytoriów, czyli źródeł oprogramowania. Dzięki temu zapewnię sobie bardzo wygodny sposób na zarządzanie serwerem w sytuacjach problemowych. W zasadzie mógłbym zakończyć już ten odcinek, jednak jest jeszcze jedna decyzja, którą muszę podjąć. Jakiej wersji Ubuntu użyję do mojego serwera? Ponieważ firma Canonical, właściciel Ubuntu, udostępnia dwie wersje swojego systemu, które możemy wykorzystać. Ubuntu Desktop i Ubuntu Server. Oczywiście mówię tu o wersjach, za które odpowiada bezpośrednio firma Canonical, ponieważ wersji Linuxa na bazie Ubuntu jest więcej. Być może spotkaliście się z takimi dystrybucjami jak Xubuntu, Lubuntu, Edubuntu, Kubuntu czy Ubuntu Mate. Wszystkie one bazują na Ubuntu, różniąc się interfejsem graficznym i dołączonym oprogramowaniem. O zależnościach między dystrybucjami Linuxa można by mówić wiele. Swoją drogą warto też nadmienić, iż sam Ubuntu powstał też jako odnoga, tym razem systemu Debian Linux. Dobrze, wróćmy jednak do, nazwijmy to, wersji źródłowych Ubuntu. Pierwsza z nich to Ubuntu Desktop, przeznaczony głównie do codziennej pracy z komputerami osobistymi. Druga to Ubuntu Server, wersja, jak sama nazwa wskazuje, dostosowana głównie do pracy serwerowej. Różnice pomiędzy nimi paradoksalnie nie są jednak zbyt wielkie. Najważniejszą, o której wspomnę, jest domyślne środowisko pracy. Wersja Desktop posiada środowisko o nazwie GNOME, wzbogacone specjalną graficzną powłoką o nazwie Unity. Mówiąc prostszym językiem, Ubuntu Desktop w codziennym użytkowaniu wygląda jak system Windows i jego graficzne okienka. Wersja Serwer natomiast domyślnie nie posiada żadnego interfejsu graficznego, przez co zarządzanie systemem odbywa się w trybie konsoli, czy mówiąc inaczej w trybie tekstowym. Ubuntu Server można jednak bez problemu wyposażyć w graficzną nakładkę. Wymaga to po prostu zainstalowania dodatkowych pakietów oprogramowania. I na koniec podsumowanie. Ja do swojego serwera wybrałem wersję Ubuntu Server, którą później z dużym prawdopodobieństwem graniczącym wręcz z pewnością wyposażę w odpowiednie środowisko graficzne, aby ułatwić sobie trochę pracę. Dobrze, to wszystko w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym, gdzie utworzę instalator systemu Ubuntu Server na nośniku U S B. Ten instalator posłuży mi potem do zainstalowania systemu już na serwerze. Zatem zapraszam Was bardzo serdecznie do następnego odcinka i pozdrawiam.